Jakby to było, gdybyś tak wreszcie na siebie postawiła? Jakby to było, gdybyś się tak o wszystko już nie martwiła? Jakby to było, gdybyś tak przestała być dla wszystkich miła? Jakby to było, gdybyś się tak od czasu do czasu sama pogubiła? A jakby to było, gdybyś choć troszkę może się wreszcie polubiła? No jakby to było, gdybyś sama sobie uznanie dawała? A jakby to było, gdybyś we własnych oczach bohaterką się stawała? Jakby to było, gdybyś w trudnych momentach sama się utulała? I jakby to było, gdybyś się sama wreszcie pokochała i już nigdy na miłość z zewnątrz nie czekała? Jakby to było, moja kochana, gdybyś tak z radością każdy swój dzień witała i z odwagą i w zaufaniu po swoje marzenia sięgała? A jak już odpowiesz sobie na te wszystkie pytania, to może dostaniesz inspiracji do swojego lepszego potencjału wykorzystania?